Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Początek każdego roku to czas, w którym składamy w urzędach skarbowych zeznania podatkowe. To również czas, w którym możemy pomóc wielu organizacjom pożytku publicznego, stowarzyszeniom oraz fundacjom, przekazując na ich rzecz jeden procent podatku. W moim rodzinnym mieście, w Grudziądzu, istnieje jedenaście organizacji pożytku publicznego. Jedną z nich, działającą jako stowarzyszenie od dwa tysiące drugiego roku, jest Stowarzyszenie Otwarte Serca. Celem głównym stowarzyszenia jest pomoc najbardziej potrzebującym oraz organizowanie dzieciom i młodzieży niepełnosprawnej szeroko pojętej działalności z zakresu pomocy społecznej, edukacji i rehabilitacji. Stowarzyszenie współpracuje z wieloma szkołami, domami dziecka, placówkami oświatowo-opiekuńczymi, fundacjami i organizacjami charytatywnymi działającymi na rzecz potrzebujących i chcących nieść pomoc. Organizacja ta realizuje zadania statutowe, opierając się na składkach członkowskich oraz wpływach pochodzących z organizacji różnego rodzaju imprez charytatywnych. Działalność charytatywna Stowarzyszenia Otwarte Serca skupia ludzi o wielkim i otwartym sercu, nie patrzących obojętnie na potrzeby innych. Ludzie ci docierają do potrzebujących pomocy, dążą do tego, aby marzenia się spełniały, a o tragediach można było choć na chwilę zapomnieć. Wierzą także, że ludzie są dobrzy i że każdy ma coś do zaoferowania. Stowarzyszenie, realizując zadania statutowe, kieruje się zasadami równoprawności, szacunku i tolerancji, a jego działania dotyczą szeroko rozumianej pomocy. Stowarzyszenie Otwarte Serca to grupa ludzi, która szanuje innych i traktuje ich w taki sposób, w jaki sama chciałaby być traktowana. Dla nich każdy człowiek jest ważny. Przybliżenie Państwu pracy i osiągnięć stowarzyszenia o ponad dziesięcioletniej historii jest niemożliwe w tak krótkim czasie, dlatego pozwolę sobie poinformować Państwa o działaniach organizacji od czasu wpisania jej do rejestru organizacji pożytku publicznego. W latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego stowarzyszenie przeznaczyło na pomoc społeczną, edukacyjną i rehabilitacyjną dla swych podopiecznych kwotę blisko sześćdziesięciu tysięcy złotych, którą przeznaczono między innymi na pomoc w organizacji siódmego festynu integracyjnego osób niepełnosprawnych, w którym uczestniczyło około sześćset osób. Zorganizowanie kolejnych edycji corocznego balu charytatywnego pod patronem prezydenta miasta Grudziądza pana Roberta Malinowskiego. Pomoc w organizacji Dnia Niepełnosprawnych poprzez przygotowania kawiarenki z własnoręcznie wykonanymi wypiekami i zakupionymi słodkościami dla dzieci ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego numer jeden w Grudziądzu. Udział w rajdzie zimowym organizowanym nad Jeziorem Rudnickim, zakup ciepłej odzieży dla najbiedniejszych podopiecznych specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego. Organizacje pożytku publicznego, a zwłaszcza te lokalne, które kierują swoją działalność głównie do społeczności lokalnych, powiatu, miasta, obszarów wiejskich, warte są uwagi. Dokładnie wiem, że one najlepiej znają problemy i potrzeby społeczne i dlatego najlepiej umieją wyjść im naprzeciw. Współpraca podatników z tymi organizacjami nic nie kosztuje, bo przecież każdy, kto składa rozliczenie podatkowe, może przekazać jeden procent swojego podatku. Wystarczy w odpowiednią rubrykę w zeznaniu podatkowym P I T wpisać K R S danej organizacji pożytku publicznego.
I wyliczoną kwotę jednego procenta podatku przekazać. Dlatego warto podjąć świadomą decyzję i pomóc tej organizacji, którą dobrze znamy i wiemy, że pieniądze te zostaną dobrze spożytkowane. W Polsce działa bardzo dużo organizacji, które zajmują się pomocą w różnych dziedzinach. Wspierają kluby sportowe, kupują sprzęt rehabilitacyjny, organizują wyjazdy treningowe. Wspierają działania proekologiczne, zajmują się ochroną przyrody oraz opieką nad zwierzętami. Pomagają osobom niewidzącym, poszkodowanym w wypadkach czy bezdomnym. Odbiorców działalności wyżej wymienionych stowarzyszeń jest bardzo dużo, sami o tym wiemy. Ile w naszych lokalnych społecznościach jest osób, które potrzebują pomocy, nie tylko w wymiarze materialnym, ale także psychicznym. Każdego, każda organizacja pożytku publicznego stawia przed sobą wysokie wymagania i działa w szczytnym celu, a te regionalne, na które warto zwrócić uwagę, mają za zadanie pomoc osobom potrzebującym w środowiskach lokalnych. Dla takich stowarzyszeń te kilkaset złotych zbieranych z jednego procenta to wielka pomoc. Często wiąże się to z decyzją, czy dana organizacja będzie w stanie prowadzić swoje statutowe cele i działania. Jeżeli przekażemy naszą cegiełkę stowarzyszeniom lokalnym, mamy pełen wgląd na to, co się dzieje z tymi pieniędzmi. Wszak możemy sami obserwować realizację zapowiadanych inicjatyw w naszym mieście czy powiecie. Mamy pewność, że ten jeden procent podatku idzie na nasz lokalny cel, a nie na jakieś główne konto w dużym banku czy w dużym mieście, którego tak naprawdę nie będziemy mogli zaobserwować. Dziękuję bardzo.